Hej YouTube, to jest szósty odcinek, zagra rozmawiamy o Movie Planet. No, w tym odcinku będę chciała tylko zostawić kilka osób, osób właśnie. Bo jakby, bo ja ona napisała na Instagramie, że nagrywam, a to ona właśnie na tablecie że nagrywa, to po, e, powiedzcie hej YouTube, ten właśnie i powiedzieli tak, a ja nie mam takiego, takiego, nie wiem jakim programem się najlepiej nagrywa na tablecie właśnie i ten. I ten to by pokazał wam, kto by hej YouTube właśnie powiedział, no. No to jak wiecie, to, to w komentarzach. Dobra, nie będę przedłużać, będę pozdrawiać, okej. Pozdrawiam również Paul, Paula, P A Ula, Paula, K I T jeden trzy osiem dziewięć, Starla równa się jeden dwa trzy cztery pięć, Słodka Ola A. Właśnie zapraszam na kanał Słodka Ol, Ol A A. Gdyby ktoś nie wiedział, ona też tam wkręci, ma chyba ze sześć, ileś tam filmików. Nie wiem, czy w ogóle Paula nagrywa. Katie to chyba nagrywa, ale Starla to nie chyba. Nie wiem. Tylko na razie znam z tych, którzy powiedzieli YouTube, to są tylko Paula, oglądałam jej wszystkie filmiki. To ma ze sześć, cztery, pięć. No to jeden, cztery filmiki nie, nie zaszkodzą, czy sześć. No zobaczcie sobie. Paula chyba też nagrywa, ale nie wiem, jaki ma kanał. No. Katie to chyba też ma, bo mi się zdaje, że teraz napisała YouTube, no. Właśnie jak ktoś wejdzie na ten kanał, się też tutaj nagrywa na tym, na, na tablecie, to niech napisze w komentarzach, jak będę na Movie Planet Vip'em tam na miesiąc albo na więcej, to mogę dać pozdro, albo może moją, mogę nawet od koleżanki, ona, ona jest dużo razy Vip'em na miesiąc, to może wam załatwić pozdro. No, okej, to bye bye, do następnego odcinka.